Zobaczmy, co się dzieje z naszym reporterem w telewizji Super Nova.
Super Nova T V. Zawsze w środku sportowych emocji.
Będziemy pytać o to, o co inne telewizje boją się zapytać.
W Super Nova T V odsłaniamy kulisy sportu. Coraz głośniej jest o sprawie Ronaldo i wykorzystania innych sił w piłce. W Polsce też słyszy się coraz częściej, Odra Wodzisław ma bioenergoterapeutę, piłkarze Lecha Poznań milczą godzinę przed meczem, a wy?
My się koncentrujemy i przygotowujemy do meczu.
Ale może usznie pan nam rąbka tajemnicy. Zauważyłem, że w pewnym momencie wyrzucono na aut piłkę i podano wam zupełnie inną. To podmieniono jakieś piłki i nie wiem, czy to wam nie przeszkadza, że gracie co chwilę inną piłką?
Nie, nie, no piłki są, <laughs> nie wiem, jest dziesięć piłek na mecz i dziesięć piłek jest w sumie takich samych, także
Aha, czyli to jest ustalone, że będzie więcej piłek.
tak.
Jesteśmy świeżo po meczu Polonia Bytom, Lech Poznań. Bardzo szybka piłka, dużo akcji, aż nie wiem, o co zapytać.
Można zapytać o wynik, czy jesteśmy zadowoleni, czy nie. Zdecydowanie nie.
Miałem jeszcze jakieś pytania, e, tylko nie wiem, czy będzie zasięg. Już sekunda. Aha, poza zasięgiem. Zauważyłem, że w drugiej części bramkarz był w zupełnie innej bramce. Wy też graliście na drugą stronę. Czyj to był pomysł?
Znaczy no w ogóle ta druga część połowy to była w ogóle inna. W pierwszej zaskoczyliśmy trochę, mi się wydaje, rywala tym pressingiem. A w drugiej no już broniliśmy tego wyniku, nie wiem dlaczego.
Proszę Państwa,
Robi postępy, robi postępy.
robi postępy, prawda?